Posłaniec Boga. Bóg miał zadanie dla Jonasza, ale Jonasz nie chciał go wykonać. Idź do Niniwy, powiedział Bóg, i powiedz twoim największym wrogom, że ich kocham. Nie, odpowiedział Jonasz, to źli ludzie, którzy robią złe rzeczy. Masz rację, powiedział Bóg. Uciekli daleko ode mnie, ale ja nie mogę przestać ich kochać. Pozwolę im zacząć od nowa. Przebaczę im. Nie, zawołał Jonasz, oni na to nie zasługują. Ucieknę stąd, pomyślał Jonasz, jak najdalej, tak żeby Bóg nie mógł mnie znaleźć. Wtedy nie będę musiał zrobić tego, co Bóg mi każe. To dobry plan. Ale to wcale nie był dobry plan. Tak naprawdę plan Jonasza był do niczego. Możemy uciekać przed Bogiem, ale On zawsze będzie nas szukał i w końcu nas odnajdzie. Jonasz zrobił tak, jak sobie zaplanował. Poproszę jeden bilet, wszędzie, byle nie do Niniwy, powiedział i wszedł na pokład statku, który płynął dokładnie w przeciwną stronę. Ale nie minęło dużo czasu, a zerwał się gwałtowny wiatr i wzburzone fale zaczęły miotać statkiem jak łupiną orzecha. Wszyscy na pokładzie dostali choroby morskiej. Jonasz obudził się i usiadł na łóżku. W planie Jonasza nic nie szło tak, jak sobie zamarzył. Bóg wysłał za nim ogromną burzę. Żeglarze nie byli w stanie opanować statku. Toniemy! Zawołali i zaczęli wyrzucać za burtę wszystko, co wpadło im w ręce, bagaże, jedzenie i tak dalej. Ale Jonasz wiedział, że ta burza to jego wina. To mnie wyrzućcie za burtę, zawołał do żeglarzy, a wtedy burza ucichnie. Żeglarze się wahali. To wasz jedyny ratunek, krzyknął Jonasz. Cóż było robić? Raz, dwa, trzy! Chlup!
Gdy tylko Jonasz wpadł do wody, morze się uspokoiło. Wiatr ucichł, a burza ustała. Jonasz był pewny, że już po nim, że pójdzie na dno jak kamień, ale wtedy Bóg wysłał mu na ratunek wielką rybę. Ryba otworzyła paszczę i połknęła Jonasza, jakby był małą muszką. Nagle zrobiło się ciemno, jak w grobie. Więc Jonasz pomyślał, że umarł. Ale potem poczuł gnijące resztki jedzenia, a ręką dotknął oślizgłych wodorostów i już wiedział, że jednak żyje. Zorientował się, że jest w brzuchu ryby. Siedząc tak w ciemnościach przez 3 długie dni, Jonasz miał sporo czasu do namysłu. Zrozumiał, że jego wspaniały plan był tak naprawdę pomyłką. Jonasz zaczął żałować, że uciekł. Modlił się do Boga z wnętrza wielkiej ryby i prosił go o przebaczenie. Po 3 dniach ryba wypluła Jonasza całego i zdrowego na piaszczystą plażę. I od razu Jonasz usłyszał, że ktoś woła go po imieniu. Idź do Niniwy, powiedział Bóg. Jak myślisz, co zrobił Jonasz tym razem? Tak, pójdę, odpowiedział. Poszedł prosto do Niniwy i przekazał wszystkim mieszkańcom wspaniałą wiadomość od Boga. Chociaż uciekliście daleko od Boga, On nie przestał was kochać. Biegnijcie do Niego, a On wam przebaczy. Mieszkańcy Niniwy posłuchali Jonasza i pokochali Boga. Przestali od Niego uciekać i zaczęli Go słuchać, tak jak Jonasz. Wiele lat później Bóg wyśle innego posłańca z tą samą wspaniałą wiadomością. Jak Jonasz, on też spędzi 3 dni w całkowitej ciemności.
Tym posłańcem będzie jedyny Syn Boga. Nazwą go Słowem, ponieważ On sam będzie wiadomością, którą Bóg skieruje do ludzi, przetłumaczoną na nasz język, tak żeby każdy człowiek mógł ją zrozumieć. Wszystko, co Bóg chce powiedzieć całemu światu, zawrze w tej jednej osobie.